Panie Jezu Chryste, Błogosławieni, którzy strzegą dróg moich. Te słowa dzisiaj słyszeliśmy z Księgi Mądrości. Dziś, kiedy jesteśmy na uroczystościach Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, tej, która przyniosła nam Chrystusa na ziemię, jesteśmy na uroczystości tak naprawdę życia, życia wiecznego. Życie, które ofiarował nam Bóg w każdym momencie, w każdym spotkaniu z Chrystusem Panem, ono się urzeczywistnia. Moi drodzy, za chwilę Najświętszy ze świętych zaprosi nas do swojego stołu. Będziemy pożywali ciało i krew Jego. Ale musimy zważyć na jedną rzecz. Aby móc w pełni uczestniczyć we wszelkich darach, które płyną z tego szlachtu, to my powinniśmy stać się czyści. To my powinniśmy prosić majestat Pana o przebaczenie. To my powinniśmy prosić Go o łaskę wybawienia od kary doczesnej i przyszłej. Moi drodzy, w Wielką Niedzielę, kiedy Chrystus zmartwychwstał, przyszedł do swoich uczniów i ofiarował im pokój.
Ale nie taki pokój, jak my sobie wyobrażamy, że nie będzie wojen, będzie zgoda i tak dalej. Nie. Przyszedł i ofiarował nam, ludziom, pokój, abyśmy zawarli ten pokój z Bogiem. To wówczas ustanowił sakrament pokuty. To wówczas, znając człowieka, jego charakter, jego upadłość, jego grzech, dał nam siebie. Dał nam to, co jest dla nas najistotniejsze. Dał nam siebie. Przebaczył nam, jeżeli z wiarą, pokorą, a przede wszystkim uniżeniem oddamy Mu wszelkie grzechy, które popełniliśmy myślą, mową i uczynkiem. Bóg, dając nam sakrament pokuty, chce tak naprawdę nas wszystkich w swojej ogromnej miłości i swoim miłosierdziu przytulić do swojego serca, abyśmy zapamiętali, abyśmy wyryli sobie słowa na swoim własnym sercu. Idź, ale więcej już nie grzesz. Pan chce nam przebaczyć. Pan kocha każdego z nas. Tylko od nas, ode mnie i od ciebie, i od ciebie, siostro i bracie, zależy, czy tę jedność z Bogiem, czy tę transmisję, którą Bóg chce, abyśmy się porozumiewali, czy będziemy w stanie odebrać i przyjąć. Siostry i bracia, jesteśmy dziś na uroczystości parafialnej Narodzenia Najświętszej Maryi Panny. Ona właśnie w pokorze, cichości, modlitwie przyjęła tę ogromną łaskę stania się Matką Boga. Przecież nie może być to rzeczą, że Matka Boga mogła chociaż mieć cień skażenia, cień grzechu. Bo przecież zawsze świętość rodzi się ze świętości. Pan chce nam przebaczyć. Pan chce nas przytulić do swojego serca, ale również Pan chce nas nakarmić swoim prawdziwym ciałem i prawdziwą krwią, abyśmy razem z Nim w Jego królestwie, tam po drugiej stronie, mogli królować razem z Nim, móc przebywać razem z Nim i blisko Niego.
Siostry i bracia, sakrament pokuty to sakrament, który gładzi grzechy po chrzcie popełnionych. Prośmy więc Chrystusa Pana o przebaczenie, o odpuszczenie nam naszych grzechów, o to, abyśmy zawsze, w każdej chwili, w każdym momencie swojego życia szli Jego drogą, nie swoją, ale Jego Chrystusową. Tam, dotąd, dopóki On nas prowadzi, tam, gdzie nas prowadzi. A Jego droga jest prosta, choć niełatwa, ale Jego droga prowadzi ku Królestwu Niebieskiemu, ku życiu wiecznemu. Dlatego oddajmy naszemu Panu nasze własne grzechy w sakramencie pokuty. Uklęknijmy. Pan niech będzie w sercu i ustach waszych, abyście szczerze i ze skruchą wyznali grzechy swoje w spowiedzi przed Chrystusem Panem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Łaską Twojego miłosierdzia poruszony, klękam przed Tobą, Najwyższy Kapłanie Jezu Chryste, utajony w Przenajświętszym Sakramencie ołtarza, aby wyznać moje grzechy niewdzięczności, niedbalstwa, złości i przestępstwa. Spowiadam się przed Tobą, Panie Jezu Chryste, ze wszystkich grzechów moich i przewinień, popełnionych myślą, mową i uczynkiem. Rachunek sumienia i wyznanie grzechów przed Panem Jezusem.